To jest Boks, dzisiaj Michał Leśniak, wracasz na ring. Jak się czujesz, jak e, przebiegały przygotowania?
Znaczy teraz już się czuję bardzo dobrze, bo już mam całe ważenie za sobą, więc to jest taka najlepsza kwestia chyba dzisiejszego dnia, powiedzmy, bo nie ukrywam, że musiałem troszkę przysuszyć wagi jak nigdy, ale czasami tak jest, nie wiem, chyba z wiekiem to metabolizm mi się zmienia. Troszkę musiałem po prostu się więcej odwodnić i nastawienie na jutro jest, teraz już jest bardzo dobre.
Co możesz powiedzieć o swoim przeciwniku, bo na ważeniu wyglądało bardzo dobrze.
Znaczy, no powiem szczerze, na pewno dzisiaj ważył mniej ode mnie i to z półtora kilo jakoś, więc na pewno nie, nie dusił tej wagi, powiedzmy tak jak ja w tej końcówce. Jest dużo mniejszy, na pewno jest, może być słabszy fizycznie, ale jest bardzo doświadczonym zawodnikiem, ma bardzo dobrą karierę amatorską, wielokrotnie startował w Mistrzostwach Świata i Europy, więc samo to za siebie mówi. No i co? No i ma szesnaście walk ponad, tam szesnaście czy osiemnaście, szesnaście dwa chyba rekord ma, albo szesnaście cztery. No to jest na pewno doświadczony, jeżeli chodzi o boks zawodowy, więc taki dobry, dobry sprawdzian dla mnie, a ja lubię rywali, którzy się biją, a on się właśnie bije, więc, więc ja nie lubię takich ucieczek po ringu, więc mi to będzie pasowało, jak, jeżeli będzie na mnie szedł i będzie chciał przyjąć tą wojnę, no to mi to pasuje.
Czujesz się trochę niedoceniany, bo po tych walkach z Młodzińskim mam wrażenie, że było spore zainteresowanie mediów i nagle gdzieś się to skończyło i jesteś gdzieś w środku karty, mimo widowiskowego boksu.
To już nie ode mnie zależy, to już, to, to już jest, to już zależy od organizatorów, jak sobie ustawiają kartę walk i kolejność tych walk. Jeżeli chodzi o sprawy walk z Młodzińskim, no to Młodziński to już jest przeszłość, to już było parę lat temu, teraz jest przyszłość i zobaczymy, co, co się w niedalekim etapie mojej kariery po prostu wydarzy, tak? Nie, no niedawno miałem bardzo fajne oferty, powiem szczerze, znaczy fajne, fajne i niefajne, bo to można o tym dyskutować, tak? Był pas I B F i pas W B A, więc wszystko fajnie, tylko terminy troszkę, no, że tak powiem, słabe, no. Jedna gala u Franka Warrena na gali, no to ile? pięć dni na przygotowanie. Ja nie jestem mięsem do bicia. Żeby iść dwanaście rund boksować w Anglii bez przygotowania, nie wiem, czy bym zdążył w ogóle wagę zrobić. Yy, drugą rzeczą, no to była, był pas W B A yy, z Kazachem Nur Sungunbajewem, czy jakoś tak, już dokładnie nie pamiętam. To też był nie za duży czas, bo niecałe trzy tygodnie, więc ja się na takie walki nie będę porywał. Oczywiście na takie pasy będę się porywał, gdy będę na nie przygotowany. A tak bez pełnego przygotowania, no co z tego, że ja zrobię sześć czy osiem ładnych rund, a gdzie cztery pozostałe, tak?
E, To jak sobie wyobrażasz tą, ten najbliższy rok kariery? Myślisz właśnie o tych pasach i myślisz, żeby e, dojść do takiej walki w taki sposób, żeby ci dali czas na przygotowanie, a nie żeby cię brali w ostatniej chwili na za- zastępstwo?
Znaczy, no na pewno tak. Znaczy na pewno na dzisiejszy dzień to będę myślał tylko i wyłącznie o jutrzejszej walce, więc yy, Nie wychodzę za hory-, horyzontalnie gdzieś tam daleko, nie wiadomo jak, bo mam y, jutro dosyć mocną przeszkodę na swoim etap, na swoim, na swojej karierze, którą po prostu muszę przes-, przeskoczyć. A jeżeli jutro po prostu wygram, w do-, chciałbym wygrać jeszcze w dobrym stylu, no to będę myślał tak, o tych najwyższych pasach, tak jak każdy, myślę, pięściarz o tym myśli. Yy, przewija się mu zawsze to przez głowę, więc, więc na pewno jeżeli chodzi o to, to na pewno będę o tym myślał, ale pierw się muszę skupić na jutrzejszej walce.
Ostatnio widziałem, że za tobą występy w teledyskach, e, filmach. Coś możesz o tym powiedzieć?
No, tak wyszło. <laughs> Tak wyszło. Akurat, akurat tak, mam taką grupę, grupę raperów. Z całej Polski w sumie wszystkich raperów znam. Yy, Wojtek Walkiewicz, T P S, to jest mój bardzo dobry kolega. Mój kuzyn Karol Leśniak, Santana O Z P, mm, chłopaki z La Coca Madre, Pawko i Ryki. No tak naprawdę to wszy-, wszyscy w tym, tym, tym gronie takim raperskim to się znamy po prostu w całej Polsce. Godleś od nas z Wałbrzycha tak samo, więc tutaj, tutaj zawsze, zawsze mnie serdecznie wszędzie chłopacy za-, zapraszają, tak samo ja ich. Teraz mi zrobili też fajną nutkę do wyjścia do ringu, więc, więc na pewno, na pewno jutro będzie słychać. Cała wiadomo, że nie przejdzie, bo bym musiał iść <laughs> parę minut do tego ringu, ale, ale ten kawałek chociaż usłyszycie, nie? A co do filmu, no to tutaj yy, reklamuję Asymetrię Konrada Niewolskiego, więc yy, tutaj też jakieś tam plany na październik, nie wiadomo czy wyjdą, w jakimś tam filmie mam grać. Zobaczymy.